No, dziewiąta wskoczyła. Wypuszczamy murzynki. Trzy już same się dygły do góry. I bierzemy się za resztę. Aha. Z tą resztą to tu widzę problem jest to ruszyć. Jest siedem, dziewięć. Wszystkie są, dobrze. Jest sześć i trzy u góry. U góry jest mój faworyt. Bigos ten jasny. Chyba drugi bigos, kurczę, jest. Na to wychodzi. Fajna pogoda, tak jak wczoraj. Nawet chyba jeszcze cieplej. Po rześkim poranku pole, powietrze się będzie nagrzewało, to mają super warunki do lotu. No, jest dziewiąta osiemnaście. I tu teraz jest u góry szóstka gołębi. Na bardzo wysokim pułapie. Takim naprawdę ledwo, ledwo, ledwo są widoczne. O. To jest maksymalne zbliżenie. Jest ogniskowa tysiąc trzysta dwadzieścia. Teraz widzimy, że cztery są blisko siebie. Można nawet rozpoznać, że tam jest ten białolot, że jest rycyk, że jest ten jasny murzyn, krasy murzyn Mirka, po Mirka Bigosa gołębiach. I jeszcze jeden białolocik tam jest, także tam jeszcze gdzieś obok są dwa. O, teraz jest pięć widocznych w kadrze, tu trzy. O, te dwa teraz mi gdzieś odpłynęły. O, jeszcze raz, tutaj mamy trzy, cztery gołębie. O, troszkę oddalimy. No pięknie. Teraz wam to oddalę. O, tak to wygląda po oddaleniu. Pogoda fajna. Prawie że bez wiatru. Po rześkim poranku szybko się robi ciepło. Także bardzo przyjemna pogoda do lotu. No i dwa gołębie opadają.
O, tutaj je mamy widoczne. Jeden białolocik. A gdzie jest drugi? No i teraz nie mogę ani jednego, ani drugiego uchwycić. Oj, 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 oj. O, jest jeden. Jest jeden. I gdzieś tutaj jeszcze drugi. O, obniża lot. O, jest drugi. I jest trzeci. O, ten teraz bardzo przyspieszył, kurczę. Bardzo ten, który był drugi w kolejności. Będzie opadał. Będzie opadał. Tak jest. Fajnie, spokojnie w sumie, ale przyspieszył. To jest też taki chyba po warszkopie. No, tak mi usiadł, że go... Kurczę, ten ostrość ucieka. O, tak jest, to jest po warszkopie młody. I on usiadł dziewiąta dwadzieścia jeden. I teraz te dwa są cały czas ładnie wyżej. O, te są tu. Czyli one go tak odprowadziły, szczerze mówiąc, trochę i się podniosły. O, także fajnie, niech działają. No a tamta szóstka to jest u. Ja ich teraz nie widzę w ogóle. W ogóle ich nie widzę. I jest dziewiąta dwadzieścia dwa. No jest dziewiąta dwadzieścia pięć i te dwa młode roztoczańskie są na takim fajnym pułapie. Jeden tutaj widzimy nawet ładnie szybuje. Kurczę, troszeczkę ostrość jest niedopracowana na tym manualnym fokusie. To jest ten białolotek, a jeszcze musi być bez białych lotek drugi.
Gdzie on mi tutaj teraz się przeniósł? Nie mogę go zauważyć. O, jest bez białych lotek. Okej. Także fajnie. Znowu mi uciekły, kurcze. Oj, troszkę oddalę. No jak to ciężko złapać na tym niebie, ono jest tak kontrastowo. Mało, mało kontrastowe, że szok. O, to jest ten bez białych loteczek i wam go oddalę. Proszę bardzo, tak to wygląda. No i tam powyżej, w tym błękicie, reszta gołębi.
Ten usiadł o dziewiątej dwadzieścia jeden. Dwa są cały czas tak na wysokości dwustu metrów, a od dziewiątej tam dwadzieścia praktycznie w zakryciu jest reszta gołębi. Dwa są tutaj, nie wiem, czy będzie je z telefonu widać. Jestem ciekaw, nie wiem, czy tu widać, bo jest zbyt jasno, słońce mi świeci, jest zbyt podświetlony ekranik, żebym... O, teraz tam u góry miga mi jeden gołąb. Zacznę filmować Lumixem, bo chyba schodzą z góry kolejne.
No jest dziewiąta czterdzieści pięć i teraz do tej dwójki dołączył tam jeszcze z góry. Yy, I to będzie prawdopodobnie Mirka Bigosa na pewno. Już widzę, że to jest na sto procent Bigos. Czyli Bigos pęka, schodzi na dół.
Nie mogę dobrać, żeby...
No i są te dwa. Cały czas jest ten ciemny murzyn, białolot i teraz dołączył do nich Bigos. Zaobserwowałem go kilka minut temu, jak byłem przy gołębniku.
Cienkie takie.
Także w tej chwili trzy gołębie nam są widoczne.
Ja ostatnio kupiłam, ale to
Ale na jeszcze ładnym pułapie, jak widać po oddaleniu. Także przyzwoicie.
No jest dziesiąta cztery. No i tutaj te trzy gołębie to już będą, będą zaraz lądowały. I to jest, widzę, chyba rycyk, kurczę, to rudy nie jest. To jest rycyk. Ten rudy cały czas mnie zastanawia, gdzie on, kurczę, się... Czy on teraz jest w tym grupie u góry, czy nie. No tu jest rycyk cały siwy. Jest y, mój murzynek taki z białym klinem w ogonie i, i Mirka Bigosa, ten pstry, krasy taki murzynek. Z dużą dozą koloru białego i ma charakterystyczny ogonek z prawej strony z ciemnymi sterówkami. No jest dziesiąta pięć. No myślałem, że usiądą, ale tak jeszcze to może parę minut potrwać. No ten z klinem w ogonie to ewidentnie chce schodzić.
Ale tak kurczę, o, no będzie chyba siadał. No, tak właśnie kombinują. Już, już, już mają siadać. A, jeszcze. Kręcą. Gdyby to był jastrząb, to by miał, kurczę, super warunki do ataku. Przy takim powolnym schodzeniu. Łoch. O, teraz rycyk bardziej na obniża. No, będą chyba, będą siadać w końcu. Okej. Ewidentnie. Tak jest. Dziesiąta siedem. Siada ten z klinem. Jest i rycyk. Dziesiąta siedem. No i jeszcze bigosik. Kółko zrobił, gdzie on teraz jest. Ojejku, tu. Jest. Jest bigosik. No. No i tam u góry na razie nic nie widzę. Cały czas zakrycie. Od pięćdziesięciu prawie minut i schodzi bigos. I usiadł bigos. Dziesiąta osiem. Tak to wygląda. No jest jedenasta. I od dwóch minut obserwuję, że tutaj pojawiły mi się trzy gołębie. Kurczę, już mi uciekły. Już mi uciekły z kadru. No widziała, widać było je przed chwilką wyraźnie. Są bardzo wysoko. O, teraz mam tutaj. Oj, o, oj. Jest, dobrze, trzyma się. Trzy gołąbeczki widziałem, że mi się tam troszkę jeszcze oddalimy. O, są trzy, są trzy w kadrze. Także o, to jest maksymalne zbliżenie, jakie mogę uzyskać. Także tam chyba jest mój ulubiony. Jest rycyk na pewno. I trzeci to nie wiem, który. Czy to będzie bigos? Oj, chyba cztery nawet teraz już są.
Jeden, dwa,
A nie żeby tam, pewno, że my też wychodzimy czasem z koleżankami, ale nie robisz tego co dwa dni.
trzy, cztery. Tak jest, cztery zdaje się są. Kurczę, ja to ledwo widzę, więc tu jeszcze jest błąd na wizjerze, jest kropka, czy to jest martwy piksel, czy co, nie wiem, i to też mi bardzo utrudnia. O, teraz jest, przybliżymy na maksa.
Gada cały czas, jeszcze kręci.
Tak to wygląda i oddalimy. O, widzicie? Max było przed chwilką i oddaliliśmy. No i po godzinie czterdzieści minut pojawiają się z zakrycia, także elegancko. No, obniżają, obniżają. Jest jedenasta cztery, pięć właściwie już w tej chwili. I są ewidentnie cztery gołąbeczki już wyraźnie widoczne. O, mamy je w kadrze. Schodzą sobie cztery. O, obniżają ładnie lot. No dzisiaj piękne warunki do latania. Całkiem fajny czas już się zaczyna robić. No, obniżają, obniżają. Jest jedenasta cztery, pięć właściwie już w tej chwili. I są ewidentnie cztery gołąbeczki już wyraźnie widoczne. O, mamy je w kadrze. Schodzą sobie cztery. O, obniżają ładnie lot. No dzisiaj piękne warunki do latania. Całkiem fajny czas już się zaczyna robić. O, i teraz mają tutaj trenera. Jakiś drapieżnik, to chyba błotniak stawowy jest. Chyba że myszołów, ale taki długi ogon, może myszołów. Także... O kurczę. A to już nie jest trener, to jest jastrząb, proszę bardzo. I mamy tu jeszcze jastrzębia teraz, kurczę. Jak one schodzą, to się jastrząb pojawił.
No to nieciekawie. Oddalimy. No dosyć wysoko jest ten jastrząb. No i teraz jastrząb się podnosi do góry, a one, one go widzą i też się podniosły. Oj, gdzie one teraz są? O, nie mogę ich uchwycić. A gdzie jest jastrząb? Bo one są idealnie w zenicie. Straciłem teraz z oczu tego jastrzębia. Gdzieś odszybował na bok. Nie widzę, no spróbuję je uchwycić. O, oj. Mamy. Tutaj są one. O, trzy, jeszcze czwarty gdzieś tam z boczku, troszkę oddalimy. No nie widzę teraz tego czwartego. Jest troszkę z boku, gdzieś się oddzielił. Okej. No jest jedenasta siedemnaście. Ta czwóreczka cały czas. O proszę, jak szybują pięknie. Na ładnym, wysokim pułapie. Bardzo ładnie. O, troszkę oddalimy. Piękny lot. Także brakuje rudego tylko, ale ten rudy właśnie jest coś podejrzany, on zawsze mi ginie. Gdzieś się chyba oddziela od nich. Zaraz oddalę wam, o. Tak to wygląda. Pięknie. No jest jedenasta dwadzieścia jeden, one teraz tak już troszeczkę obniżyły. O, tu mamy je w czwórkę całą. Już tak zaczynają pomału, chyba będą się przygotowywały do lądowania. O, tu jest czwarty gołąb. O, teraz te wyżej nadleciały nad niego. Tu jest rycyk. O, stopniowo obniżają locik. Okej, ten już tutaj chce schodzić, widzicie? O, ten obniża, to będzie chyba rycyk. Jeszcze ich nie rozpoznaję, który jest bigos. O, będzie schodził, będzie, będzie, będzie schodził.
Ładnie tu szybują, już zawieszają się. Ten cały czas. Oj, będzie schodził na pewno. Jeszcze nie wiem, który to jest. Czy to jest rycyk czy bigos? I bigos. Siada bigos i siada rycyk drugi. Jest jedenasta dwadzieścia trzy. I teraz jeszcze dwa są u góry. O. I mój ulubiony jak zwykle ostatni. Pięknie. Ten usiadł dwadzieścia cztery. No i mój faworycik. Nie zawodzi. Nie zawodzi. To jest ten murzyn, którego podobno rodzeństwo jest totalnym nielotem. No, nie wiem dlaczego, ale ten akurat fajnie lata. I brakuje rudego. Rudego wykluczę z tej drużyny, bo ten gołąb mi gdzieś się rozdziela. Ginie, niknie, nie wiem po tym, co się dzieje. No i mój ulubieniec usiadł. jedenasta dwadzieścia cztery. No bardzo ładny locik dzisiaj. Dwie godzinki dwadzieścia cztery minuty. No to uważam, bardzo przyzwoity czas. Jest postęp. Trenujemy dalej. Pozdrawiam serdecznie wszystkich kolegów. Cześć.